Chodź, Kluniu. Chodź, na ciebie tutaj czekam. Alvin?
Ale nie podoba mi się takie postępowanie. Naprawdę mi się nie podoba, bo ja całkiem zapomniałam, bo bym ci jedno dołożyła.
No to tak, teraz przytulę się. Przytulę się, poodpoczywam. Teraz dobrze by było, żebyś mnie podrapała, tak, tak. W międzyczasie przygotuj sobie, czekaj, bo ja jeszcze mimo wszystko zwracam uwagę, przygotuj sobie coś pysznego dla mnie. Może być paróweczka, kabanosik, bo to jest zapłata za pracę, no pilnuję tych wełniaków przecież, prawda?
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym filmie. Słuchajcie, kręcę się, kręcę, bo tak naprawdę robię pastę z... A to Wam zaraz pokażę. Bo najpierw o Hebe. <laughs> Znowu. Ja to mam, kurczę, szczęście. Wiecie co, przeglądałam dzisiaj konto, bo tak uśpiłam się trochę i nie zwróciłam uwagi, czy Hebe mi oddało kasę za to anulowane zamówienie. Pamiętacie, co nagrywałam miesiąc temu film? No i wyobraźcie sobie, że nie. Nie dostałam od nich zwrotu kasy. Tam jest prawie 170 zł, 166 z groszami. I do tej pory pieniądze nie wróciły mi na konto, także ja Wam powiem, coś naprawdę się dzieje niefajnego w Hebe. Wczoraj nawet widziałam, jak dziewczyna nagrywała film, że 3 razy pod rząd miała taką sytuację. Tylko tutaj nie chodziło o ten zwrot kasy. I powiem Wam, kurczę, z drugiej strony, bo ja rozumiem, tu to nie chodzi o te moje 160-170 zł, ale powiem Wam, że coś niedobrego zaczyna się dziać w Hebe. Nie wiem jak w Rossmannie, bo ja z Rossmanna online nie zamawiam, teraz już też nie zamawiam z Hebe. Powiem Wam szczerze, że jeszcze trochę to będę jak w tej komedii tam z lat 80., bo my mamy poobrażane wszystkie sklepy. <laughs> I ja będę tak samo, tu nie zamawiam, tu nie zamawiam, tu nie zamawiam. Nie, to nie chodzi o to. To chodzi o to, że z Rossmanna rzeczy przychodzą pootwierane i w ogóle. Natomiast z Hebe, tak jak same widziałyście, Hebe przeciąga ten czas realizacji w momencie, kiedy już czekacie i spodziewacie się wezwania do paczkomatu bądź kuriera, zależy jak zamawiacie, W tym momencie dostajecie niestety, ale powiadomienie, że wasze zamówienie było anulowane. No i tak było też z moim zamówieniem po raz kolejny. I niestety, ale tak jak mówię, do dnia dzisiejszego nie dostałam zwrotu kasy, dlatego też napisałam dzisiaj maila do Hebe. Dostałam automatyczną zwrotkę, że przyjęli mojego maila, no i tyle w temacie. No oni mi to pewnie oddadzą, to tam wiecie, zresztą to nie jest też jakaś kwota, ale nie podoba mi się takie postępowanie. Naprawdę mi się nie podoba, bo no tak się nie robi, kurczę, tak się nie robi. Moim zdaniem pieniądze automatycznie powinny być na koncie najpóźniej dnia następnego, jeżeli taka sytuacja ma miejsce. A nie, żeby trzeba było za tym ganiać i szukać. Zresztą u nas to już tak jest, że wiecznie trzeba udowadniać garbatemu, że ma proste dzieci. Tylko wiecie co, bo powinno się powiedzieć, że powinniśmy już do tego przywyknąć. Ja wam powiem inaczej. To już się po prostu robi męczące. Także tak, moi drodzy, powiedziała co wiedziała o Hebe. No ale cóż, wolałabym tego nie mówić, mieć sprytne zamówienie, no mieć sprytnie obsłużone zamówienie, żeby wszystko było ok. Dobra, ja teraz się biorę za przygotowanie pasty jajecznej z makrelą. Ja zaraz wam tu pokażę pokrótce, tylko was delikatnie przez... Kurczę, wiecie co, teraz jak włączyłam nagrywanie, to mi się przypomniała historia, jak dziewczyna opowiadała, jak piekła ciasto i nagrywała przepis i słuchajcie, aparat jej wpadł do ciasta. I tam go, wiecie, szybciutko wyciągła, szybciutko zreanimowała, ale no do tej pory dźwięk nie działa tak, jak powinien. Chyba się coś zakleiło tym ciastem. Ja mam tutaj tak, dwa ogórki, takie większe, jedną mniejszą czerwoną cebulkę, czyli już się robi luksusowo, moi drodzy. Makrelę obraną z ości, jedną. Taka była średnia ta makrela. Powiem wam szczerze, że nie za duża, nie za mała. Teraz mam 5 jajek, które zaraz sobie pokroję w kosteczkę. Jezu, ja obieram jajka. Już słyszę, że tu przy drzwi jest wąchanie. Przecież Mati tak lubi jajka, słuchajcie, że po prostu aż się trzęsie. Jakby miała do wyboru, nie wiem, podejrzewam jakąś wędlinę, to wybrałaby jajko. Tak jej smakuje, ugotowane na twardo. Tak lubi jajeczko dziewczynka.
No i Matylda, Matylda. No i tak, do tego sól, pieprz, przyprawy. Można troszkę cytrynki. Dobra, zresztą na pewno znacie tą sałatkę. Ja bardzo często też, nawet częściej jak z makreli, robię dokładnie taką wersję, tylko z tuńczykiem. I nawet nie wiem, czy tuńczyk do tego lepiej nie pasuje. No ale moja makrela już była praktycznie na wyhuśtaniu się, bo Matuniu, no tak się jajko dopomina, na wyhuśtaniu się, bo już jej zaraz data by się kończyła, więc... Słuchaj, ja tak zapomniałam, że ty tutaj będziesz negocjować o to jajko, bo tak bym, wiesz, jedno więcej tutaj wstawiła, a tak no co? Nie mogę ci dać. Nie mogę ci dać, dam ci tylko troszkę, bo wiesz, dzisiaj był już jogurt. Było to, było tamto, a później będziemy się, wiesz, męczyć. Dobra, jajeczka mam, czyli tak. Makrela, 2 ogórki, cebulka, 5 jajek, majonezik, zaraz doprawimy. Czekajcie, ja tu muszę jakoś oszukać co niektórych, bo tu co niektórzy przyszli i myślą, że to jajko to właśnie dla nich, prawda? Lubisz jajeczka, co? Lubisz jajeczka. Ojej, aż tak bardzo lubisz? No ja wiem, zaraz coś ci tutaj dam. No nie będzie tak całkiem bez niczego. Ale matka całkiem zapomniała, bo bym ci jedno dołożyła. Podzielę się z tobą. No i tak, widzicie, tak to się gotuje z Niufem w kuchni. Wszystko jest pyszne i wszystko trzeba spróbować, a najlepiej to byś całą tą sałatkę wciągła, nie? Oj, Boże, Boże. Także tak, moi drodzy. Ja się tutaj ogarniam i działamy dalej. A z wami... O, przy pani! Halo, stop! Gdzie pani maniery? Dobre wychowanie. Tam? Aha, no dobrze. Ciekawe, czy to byś się z kurą zaprzyjaźniła. Jak ty tak wszystkich kochasz? No, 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 nie. Na wizji jesteś, na YouTubach. Dziewczyno. Chociaż troszkę pozorów, wiesz? Tak troszkę zachowaj. Ja nie mówię, że ty masz tu nie wiadomo co robić, ale udawaj dobre wychowanie. Matka by ci kurę kupiła. Byś miała kuleżankę.
Ty zawsze lubisz oglądać kury u Moniki, nie? U Moniki pieją kury. To ty zawsze nasłuchujesz. Ale jak ty byś pokojarzyła fakty, że kura to jajko, to ja nie wiem, jakby to było. <laughs> Dobra, słuchajcie, uciekam, bo mnie tutaj już głupki biorą, śmiać mi się chce samej z siebie, co ja temu psu opowiadam. Przyszłam na moją prywatną, osobistą alpakoterapię. A właściwie terapia przyszła do mnie. Terapia przyszła do mnie, prawda? O Jezu. O Boże. Chodź, Miku. Chłopaki. Jak ja mam was nagrać? Jak was tutaj tak dużo? Klaksiu, proszę. Proszę, matka ma dla ciebie coś zawsze. Patrzcie, a Szafir z boku. Wszyscy się tutaj zabijają. A szafirek z boku. O, cicho, bo szafirek zatrybił. Szafciu, chodź. Jak wszyscy, to wszyscy, proszę. O Boże, jak ty się cykasz. Matunia, tobie przecież paszy nie dam. A tobie już i owszem. No, zwariowałaś. Chodź, Klusiu. Kluniu. Chodź, Kluniu. Chodź, na ciebie tutaj czekam. Alvin nie za... Oho, patrzcie, Szafir zatrybił. Posmakowało mu. I teraz będzie wszystkich odganiał. Aha. Coś ty im nagadał, że oni nie chcą. Coś ty im nagadał, że oni nie chcą. Proszę. Alwutkowi tam nic nie przeszkadza. Alwutek nie ma takich problemów. Klusiu! Mati, no zwariowałaś? Spadł mi tutaj kawałek paszy. Mati już sobie chrupie. Ale wy to jesteście normalnie ryjofungi. Moje ryjofungi kochane. Szafir. O Jezu, jakie dobre. Matko daj. Matko daj. A wiecie, co się stało? Czemu reszta stoi i tak nie bardzo chce jeść? Bo Szafir plunął. Plunął, a alpaki są na tyle czystymi zwierzętami, że właśnie jak jedna zacznie pluć, to reszta już nie ruszy. No nie wliczając oczywiście Alwina, bo Alwin jakoś nigdy się takimi rzeczami nie przejmował. Zobaczcie, Kluskowi podstałem. No teraz już zaczyna. Miki się zupełnie odsunął. Olutku! Patrzcie, patrzcie, on mnie normalnie tu do kieszeni próbuje wsadzić nocha. No. Ty to jesteś poszukiwacz. Rękę mi tutaj sam otwierasz. W kieszeni jest tu, zobacz.
Patrz, jak mnie stuka nosem. To ty drugi mój nosiu kochany. Kluniu. Kluniu. Czekaj, bo Kluskowi chciałam dać, no. Patrz, masz Klusek, bo z Alwinem to jeszcze nikt nie wygrał. Alvin i Klusek to są największe łasuchy tutaj. Proszę, Oleczku. Oluś nie chce. To idziemy do... Idziemy, patrzcie. Patrzcie, co tu się wyprawia. Czekaj! Oj, na zdrowie. Masz, kochanie. Ty to jesteś taki delikatny, boż. Tak delikatnie bierzesz. Miku, dawaj! Miku, chodź szybko! Ty już nie chciałeś? Proszę, Klaksiu. Alwutek, poczekaj. Idzie safirowatość. Jego safirowatość. Na zdrowie. Dobra. Chłopaki, mała przekąska rozdana, oko nacieszone, a matka z powrotem idzie do tych cholernych papierów. Kurczę, bo nauczyłybyście się pisać, byście to zrobiły za mnie. Chodźcie. Oj, Boże, Boże, uciekam. Co tam słychać, mój psie pasterski? Co tam słychać? Stado się słucha? Oj, nie słucha się. Nie słucha się, a w dodatku ciągle coś swędzi. Pchły cię oblazły, czy co? Pchły oblazły, czy co? Stado nie słucha się nic, a nic. Tyle roboty pies ma. O Boże, jaka załamka. O matko. No mówię tobie. Tak, o dobrze, wydrapiemy. Przerwa należy się każdemu. Matka ma przerwę, ty też masz przerwę. Dobra, drapiemy. No jeszcze mam drapać? No to już będę drapać, o mój Boże. O Jeziu, Jeziu. Matyś musi oczka wytrzeć, bo takie coś znowu biedne. Znowu biedne. Taka czysta ręka. Farmer całą gębą. Zobacz, jakie matka ma czyste ręce. Są ręce. Jak to było? Ja jestem kobieta pracująca. Ja żadnej pracy się nie boję. Następna mi buszuje po kieszeni. Słucham. Dobra, dziewczyny. I chłopaki. Koniec przerwy. Matka musi wracać do tych cholernych papierów. Niedobrych. Niedobrych.
Pamiętacie tą koleżankę, jak ją obskubałam na łyso? A teraz już tak ładnie odrosła.
Także dzisiaj też się za nią wezmę. Wczasy pod gruszą, o proszę. Oluś jak łapka wystawiona na Supermana. O, chłopaki. Dziewczyny moje kochane, no i panowie też. Odrywam się na chwilę od tej mojej papierowej roboty, bo powiem Wam szczerze, że już mi się mózg zlasował. Podejrzewam, że już dzisiaj więcej nic dla Was nie wytworzę, więc sorry, że ten dzisiejszy vlog to taki krótki, bez ładu i składu, ale no mam masę papierowej pracy, masę, a ponadto przygotowujemy się już do alpakowego sezonu tutaj u nas i prześledziłam dzisiaj chyba milion stron najróżniejszych. I powiem Wam szczerze, że już trochę, zaraz muszę w ogóle iść sobie zrobić jeszcze jedną kawę, bo bez kawy to ani rusz. No i tak to wygląda niestety, bo wiecie, gdybyście chcieli nas odwiedzić u alpaczków, no to my musimy być gotowi, wszystko musi być zapięte na ostatni guzik, także tak. A że wiatr potargał nam troszeczkę nasz namiot, to musiałam poszukać zapasowych ścian do namiotu. Zresztą co roku wymieniamy te ściany, bo co roku jakaś gałąź zrobi gdzieś dziurę, ale to nic, to są akurat rzeczy, które są tutaj wliczone w koszty, w straty. No i tak, moi drodzy, myślę, że zobaczymy się jutro, że jutro już będzie trochę luźniej, aczkolwiek nie wiem, czy na pewno. Żeby nie było, że ja tu sama jestem, bo ja nigdy, nigdzie nie jestem sama. Tam jest mój pomocnik, który najpierw... Ojej, coś krzywo stoicie teraz. Który najpierw pilnował alpaczek, a teraz pilnuje matki, żeby nigdzie nie poszła bez niej, prawda? Także tak, dobra. Dzięki Wam za dzisiaj, dzięki za subskrypcję. A, właśnie, wiem, o czym jeszcze miałam powiedzieć. Miałam powiedzieć o tych komentarzach, które znikają. Wiecie co, ja specjalnie sprawdziłam to na komputerze, bo z pozycji telefonu to ja tego nie widzę. Ale specjalnie sprawdziłam to na komputerze i miałam tylko jeden komentarz do zaakceptowania. To był komentarz Ewy. Ewa, pewnie się domyślasz, że to o Ciebie chodzi, bo Ty piszesz mi komentarz pod każdym filmikiem, a raptem nie było tego komentarza. I wiecie co, no to chyba jest taki moment, że musimy to przetrwać, bo naprawdę dzieje się tego tak dużo i to takie słowa są wyłapywane jak słowa klucze, jakiś strajk, jakiś coś, wiecie, tego typu rzeczy, bo to widziałam i to na pewno Wam tutaj mówię.
Natomiast wczoraj się śmiałyśmy, że zanim wyślesz komentarz, to trzeba go skopiować, żeby w razie czego później wkleić go od nowa i nie było straty, prawda? I tak się kopać z koniem, czy w końcu opublikują, czy nie. Bardzo to jest przykre, bardzo, bo my twórcy się dwoimy, troimy, wy z całej serdeczności piszecie swoje komentarze, poświęcacie na to swój czas. Niejednokrotnie usuwa to bardzo długie komentarze, aż po prostu przykro mi się czyta coś takiego, że komuś z Was usunęło komentarz, bo wiem, że to jest Wasz czas poświęcony dla mnie i naprawdę tak samo mnie to denerwuje, jak i Was, jest mi bardzo przykro. Ach, takie czasy. Dobra, moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Do jutra, cześć, pa.